Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 30 września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to piątka pucharów. W tej talii ona nazywa się Trzymanie się przeszłości. I piątka pucharów jest taką energią, w ogóle piątki w tarocie, jak już zawsze powtarzam, to taki moment przejścia, pewnego rodzaju próg, przez który musimy się przedrzeć, choćby zrozumieć pewne rzeczy. A piątka pucharów jest taką energią też utraty nadziei. Dlatego, że koncentrujemy się nie na tym, na czym trzeba. Bardzo często rozpamiętujemy to, co nie wyszło, to, co się nie udało, to mleko, które się rozlało, zamiast skupić się na tym, co mamy tu i teraz, nad czym jeszcze mamy pełną kontrolę i co możemy jeszcze bardziej rozwijać. Piątka przypomina nam, że żeby móc ruszyć dalej, musimy pogodzić się z tym, co się tam wydarzyło w przeszłości, co nie wyszło nam, cokolwiek by to nie było. W przeciwnym razie zamkniemy się w tym progu i nie będziemy mogli ruszyć ani w przód, ani w tył, ani w jedną, ani w drugą stronę. Będzie bardzo ciężko, dlatego jakby potrzeba jest takiego pogodzenia się z tym, co nie wyszło, z tą stratą, jeżeli rzeczywiście jest to na przykład strata. Nie koncentrujmy się tylko nad tym, co nam nie wyszło. Nawet w tej karcie to też pięknie widać. Ten osoba tutaj ściska jakieś tam graty z przeszłości, a nie widzi, co stoi za nią, tak? Nie dostrzega tego, że jest dużo fajnych rzeczy, na które teraz mamy wpływ. Wyciągnąć z tego lekcję byłoby najlepiej i ruszyć do przodu. Jeżeli będziemy trzymać się zbyt kurczowo tylko tej przeszłości, nawet taki jest też tytuł dokładnie, nie będziemy w stanie dostrzec niczego, a co za tym idzie, nie ruszymy z miejsca. Zostaniemy w tej samej pozycji, w której jesteśmy teraz. A to naprawdę niewiele dobrego nam przyniesie. My jesteśmy w talii Osho Zen Tarot. Tak wygląda. I faktycznie to trzymanie się tutaj kurczowo tego, co jakichś wspomnień, jakiejś przeszłości naprawdę przyniesie, no przykro mi to powiedzieć, ale przyniesie tylko więcej trudności i przeszkód. I ja nie mówię, że mamy zapomnieć o przeszłości. Mamy ją pamiętać, mamy ją szanować. Natomiast powinniśmy ją też zamknąć, żeby móc ruszyć do przodu, tak? Wyciągnąć z niej lekcję, to jest najlepsze. Dzięki temu nie ponawiamy tych samych błędów, nie postępujemy dokładnie w ten sam sposób, oczekując tak życzeniowo, że się coś innego wydarzy albo inaczej się zadzieje. Dlatego naprawdę warto przyjrzeć się, jak funkcjonujemy. Nie traćmy czasu na żałobę, czy tak to się nazywa też w tej karcie piątki pucharów, po tym, co zostało utracone, po tym, co nam nie wyszło.
No bo to, mówię, jeszcze bardziej nam przeszkodzi w naszym działaniu. Ja rozumiem, że to są nasze zawiedzione nadzieje, jakby zachwiana nawet równowaga emocjonalna również, natomiast musimy zmierzyć się z tym w taki sposób, żeby móc ruszyć dalej, a możemy zrobić to tylko w jeden sposób. Właśnie jakby tą paczkę przeszłości schować za sobą, tak? Zostawić, domknąć, postawić kropkę nad i. W przeciwnym razie naprawdę utkniemy na długo w tym progu i to będzie trudne. I być może powodem są nasze zbyt wielkie oczekiwania. Jesteśmy w żywiole woda, więc te emocje nam tutaj buzują. Być może oczekiwaliśmy zbyt wiele, albo zbyt wiele naraz, albo zbyt wiele na siebie wzięliśmy naraz, żeby to wszystko ogarnąć. Tak, bardzo możliwe. Natomiast spróbujmy to zrobić właśnie w taki sposób, żeby to zrozumieć, tak? Żeby odłożyć to, co było, co nie wyszło, co się nie udało, co było niewygodne, albo co jest niewygodne. Wyciągnijmy z tego lekcję i właśnie dzięki temu skoncentrujemy się na tym, na co mamy wpływ tu i teraz. Tylko w taki sposób będziemy w stanie ogarnąć te rozczarowania. Myślę, że dobrze będzie też je nazwać, zadać pytanie, ok, w jakiej sferze naszego życia te rozczarowania nas doświadczyły, w jaki sposób mogę ruszyć do przodu, tak? Już odpowiadając przynajmniej na to pierwsze pytanie, już wiemy, że koncentrujemy się na konkretnej dziedzinie życia i to będzie można przepracować. Dzięki temu łatwiej będzie nam jakby zostawić to za sobą. Ważne jest to, co powiedziałam wcześniej, żeby wyciągnąć naukę z tego, co tutaj mamy zapakowane. Tak patrzę w tę kostkę i rzeczywiście mnóstwo rzeczy może się tu mieścić. I należy się temu przyjrzeć, należy to domknąć, zostawić za sobą, wyciągnąć z tego lekcję i ruszyć dalej. Ja myślę, że prościej się tutaj nie da. Ja wiem, że to jest trudne i to nie jest łatwe zostawić za sobą coś, ale naprawdę spróbujmy. Dzięki temu mamy dzisiaj koniec tygodnia, piątek, piąteczka również tutaj. Myślę, że to jest taki fajny moment na dokonanie refleksji, co nas blokuje, dlaczego utknęliśmy w tym takim półkroku, jak ja to nazywam. Właśnie być może dlatego, że trzymamy się kurczowo czegoś, co i tak już jest jakby pozamiatane, nazwijmy to w ten sposób. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!